Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone i Trackmanien, i jednak jeszcze z chorym bloczem. <laughs> Jeszcze nie zdążył. <laughs> Blociu?
Bloczu.
<laughs> Tak, i Bloczu jeszcze nie zdążył wyzdrowieć, jeszcze jednego choróbsko trzy... Ma?
Ej, podobało mi się to. Ja chcę jeszcze raz. piętnasty.
czternasty.
Ej, spodobało mi się to, jak to się uda, jak się zrobiło. Jeszcze na, na trójce to fajnie wygląda.
piętnasty.
dwudziesty siódmy.
Coś tu, coś tu mnie tu nie gra. Aha.
Jeśli nie bangla.
Chociaż nie no. Co?
A ja wiem co. Spróbuj sobie zwolnić po booster przed tym tym. Bo tam możesz sobie wylecieć na drugie boostery. Chociaż nie, dobra, nieważne. To nie ma sensu.
No właśnie chyba nie bardzo.
Kacpix Masełko, join the server. Jeez, ile tych Kacprów dzisiaj tu siedzi.
To jest chyba, to jest chyba kwestia tylko takich, wiesz, no, ułamków sekund bym powiedział, bo, bo nie widzę innej opcji. To się już przejeżdża po prostu na pici kłaczek, bo inaczej tego się nie da.
Nie wiem, nie znam się, ja tu tylko jeżdżę.
Chociaż czekaj, bo ja mam... Jaki gdzie jest mój czas? dwanaście coś. A tu goście po dziesięć robią.
No ja mam teraz, ja miałem teraz trzynaście. Niecałe.
No właśnie, a tu goście po dziesięć robią. Tu dwie sekundy to już jest dużo. Czekaj, czekaj. Tutaj musi być jakieś, jakieś obejście tego. Aha.
Zauważyłem, że część skacze na bok, żeby nie uderzyć w tą drugą rampę, co jest.
Mhm. Mhm. I to jest rozwiązanie, powiem ci. <clears throat>
Czy ja wiem?
Mhm. Fuck! Tylko że na rampie mnie zniosło. <clears throat> Ale da się.
Nie, właśnie tu się pojawia problem, nie?
Ale mnie już na tej, na tej przechylonej rampie zniosło, wiesz?
Aha.
Jest to do zrobienia. Ciaśniutko przy lewej, tak prawie że przy samej krawędzi. Tudzież przy prawej, jak to woli, chociaż tam wolę po lewej. Wtedy wjeżdżasz tą pierwszą dziurką.
No, jedenaście i pół od razu zrobiłem, widzisz.
Lewusie.
A nie przejechałem jakoś fąfafyfnie. To jest rozwiązanie, panie. To, to je to.
Mi się wydaje, że prawo byłoby lepiej, bo z prawej masz więcej czasu na to, żeby sobie wjechać w tą pierwszą dziurkę.
Mm, może coś w tym...
Mniejsza szansa, że się obijesz gdzieś jakoś.
Może coś w tym być jeszcze, może i dobrze mówisz. Chociaż tam praktycznie nie potrzebujesz jakiegoś dużego skrętu. Tak, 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 tego nie spiernić, kurwa. No, miałeś tego nie spierniczyć, no ale dobra, trochę poprawiłem. <laughs> Ostatnia próba.
No nie wierzę.
Ajajaj, za mocno przykręciłem na bok. God damn it. No nic, jestem trzydziesty szósty, dobrze jest. <clears throat>
Jest to czterdziesty piąty, czyli ostatni.
Czym nas teraz pani Trackmania zaskoczy? Hmm? Hmm?
Powtórką mapy.
<laughs> Też tak może być. <clears throat> Chociaż nie, chyba nie, tutaj nie było, żeby była jakaś powtórka. Czy coś. Eee... Eee?
To są e, ten. Okrążenia, w sensie pętla.
Eee? To nie może być takie proste.
Na pewno nie jest.
Podejrzewam, że trójki. A nie można włączyć trójkę. Czekaj, co?
Aha. Nie wchodzisz do góry. Cała pętla to jeden wielki s-, A nie, wchodzisz na górę, musisz sobie pojechać boczkiem.
No właśnie. <laughs> Takie trochę mindfucka miałem. I to tak calutkim boczkiem, tak przy krawędzi wręcz.
Ja też i to mega. No.
Oh my goodness. Uuu. Ja coś czułem, to jest zbyt proste.
I tutaj jest to samo.
No nie, to, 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 to... Dobra, nie było tematu, to wcale nie jest prosta mapa.
Założymy się, że ktoś zrobi replaya?
Na pewno. Jedź, jedź, Adam, jedź! Szósty.
Ja nie umiem zrobić tego drugiego już w dziewiątym.
No powiem ci, to trzeba tak, środek kraj, środek kraj, środek kraj.
W sensie... Wiem, ale ja po prostu nie mogę, nie umiem zrobić sobie tego kraju w momencie, gdy już jestem na drugim środku.
Mhm. Trzeba tak tylko pyci, pyci kłaczek, trzeba tak dyknąć tylko ten...
Po prostu mnie wyrzuca gdzieś po.
Aj, na trzecim mnie wyrzuciło. <clears throat> Trzeba tak dosłownie delikatnie skręcowywać, że...
Dobra, udało mi się zrobić drugie.
Zastanawiam się, na ile trzeba na środek zjeżdżać po tym, czy się nie da tego całości krają, krajem zrobić, byłoby to trochę wygodniejsze.
Nie, bo na samym końcu masz rampę, która się zwęża.
Aha.
To jest to, w co my uderzamy.
Mhm. A no tak, faktycznie. True.
Jest to czterdziesty z, cztery, z pięćdziesięciu trzech. Normalnie po prostu epicko. No fastycznie.
Ajajajaj, nie, nie driftuj mnie tu! God damn it, zamotałem się. No ja już jestem dwudziesty, także... <laughs> Ale przez chwilę byłem szósty, jest fame.
Mama, rób pierogi. Szósty byłem.
<laughs>
No, chyba was pogło.
Ui, do góry kołami! F sześć.
Coolphone, oni chcą głosować, żeby to przedłużyć.
F sześć. Oni pogrzało ich, głosują o przedłużenie tego, no. Co za ludzie! Jeszcze jedenaście głosów potrzebnych. dziewięć, osiem, siedem, sześć, nie! Jeszcze pięć. Nie dacie rady, cztery. Nie, nie! Nie zdążycie.
siedemdziesiąt sekund im zostało, zdążę.
Co za człowieki dziwne. Nie. Jeszcze jeden. <laughs> Nie, powiedzcie, że nie.
dwudziesty szósty.
Weź.
Który jesteś?
Nie wiem, nie patrzę teraz. Mm, um, a, dwudziesty piąty. <laughs>
A nie.
Bo że jestem taki trzydziesty któryś.
Ale powiem ci, że wtedy tak mi łatwo poszło jakoś.
Nie, tak jakoś z dupy mi wyszło.
Nie driftuj, nie driftuj! Jedź. Jedź, lowelku, jedź! Poprawiłem dwie tysięczne, po prostu fonfafyfnie.
No to są dwie tysięczne więcej, które, których mi do ciebie brakuje.
No.
I mamy cztery minuty na to, żeby, wiesz, poprawić jeszcze.
Nie uda ci się.
No to wiesz, że mi się nie uda, ale...
Co za chore gunwo.
Jezus, od połowy poprzedniego odcinka tak mi się chce kichać.
To kichaj!
Ale nie mogę!
Aha. <laughs> Tak, teraz tego nie spiernisz, Coolphone. Dobrze. Dobrze. Nie driftuj za mocno. Ej, co jest? Dlaczego tak słabo? Jak to przejechać? Jak to przejechałem tak już prawie, że... Tak... Mm. Jestem dopiero dwudziesty czwarty. Niemożliwe, żeby ta mapa była aż tak wymagająca. Że to jest takie, takie na, na, na...
Jesteś w stanie na tych rampach zjeżdżać sobie tak, żeby lądować centralnie na boczku. W sensie na tych końcowych rampach jak sobie zjeżdżasz, to jesteś w stanie tak pojechać, żeby wylądować praktycznie na boczku. I wtedy najmniej cię wyrzuca na bok. Masz najmniejszą szansę, że cię gdzieś wyrzuci poza...
No, tylko weź to tak uceluj.
Mi wychodzi. Co prawda rozwa- rozwala się na samym końcu, ale...
<clears throat> Masakra. Heh. Się normalnie skupiam, aż mało co mówię.
Spoko, jeszcze nie czuć.
Dobrze. Aj.
No i dobrze.
Kurczaczki, no! Strasznie skomplikowane. Znaczy, po prostu trzeba tutaj precyzję, idealną precyzję zrobić, bo inaczej dwudziesty szósty.
Który jesteś?
O ty gnido.
dwudziesty drugi.
O ty zołzo. O ty cholero. Spoko, cię jeszcze objadę. Może nie w tym odcinku, ale cię objadę.
God damn it.
Ale ty jesteś dwudziesty szósty czy trzydziesty?
dwudziesty szósty. Aha.
Dwudziesty. No to masz przecież e, sześć miejsc przewagi?
A to jesteś trzydziesty drugi, ja zrozumiałem, że jesteś dwudziesty drugi.
Co, co ty chcesz objeżdżasz? Ej, Coolphone, Coolphone.
Co ze mnie wyrośnie, wiem, martwię się już od tygodnia. Dobra, już tego lepiej nie przejadę.
Nie dość, że jest lepszy ode mnie, to jeszcze chce mnie objeżdżać, no.
Bo ja zrozumiałem, że jesteś...
Co za Coolphone. Widzowie, weźcie mu coś napiszcie w komentarzach.
Zrozumiałem, że jesteś dwudziesty drugi i sobie myślę, no what the hell?
No znowu trzydziesty drugi. No cóż, Dupson.
Ci tak troszkę objechałem, ale to jest różnica dosłownie dwóch dziesiątych, niecałych nawet. To to jest, wiesz, nie różnica, tak? O, pizza lover pineapple. Nad tobą jest.
Ej, jesteśmy na równi.
No. Widział, widział ty smoka! <laughs> Eee,
Swoją drogą, kiedy wychodzi ten odcinek? Za tydzień w czwartek, nie?
tak, za półtora tygodnia od nagrywek.
To Ludki, jak wam się podobał smok, który był na CraftCade'zie półtorej tygodnia temu?
<laughs> W sumie to mogłeś w poprzednim odcinku zapytać już. No ale trudno. <laughs>
Zapomniałem o tym.
Mnie tylko zastanawia, jak to jest z tym cholernym księciem ciemności. Może widzowie mi jakoś pomogą, mi naprowadzą, bo w sumie pytałem ich przy tamtym odcinku i zobaczymy, czy coś wymyślą, jakieś propozycje ciekawe, czy podali. Bo jeszcze nie wiem, czy podali jakieś ciekawe propozycje, kto jest księciem ciemności. Bo, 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 bo jeszcze nie czytałem tych komentarzy w momencie, jak to nagrywamy.
No trudno, żebyś miał jak czytać te komentarze, nie?
Tak.
Na początku myślałem, że strzałki kłamią, ale jednak strzałki mówią prawdę.
Wow, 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 ale wypadł.
Siódmy.
Mhm.
Shit. Ale to popsułem.
Eee, dojechałeś, tak? Więc zamilcz, okej?
Tak.
<laughs> Okay? No nie.
A co, ty jeszcze nie dojechałeś tego? Ja jeszcze się jeszcze top dwanaście.
Mhm. No wiesz, co chwilę poza trasę wypadam, także.
W różnych, w różnych.
To w którym ty miejscu? Co? Przecież to jest tak zrobione, że tutaj praktycznie nie masz jak wypaść za mapę.
Tutaj można się wjechać. Eee. Ja przed całą metą poleciałem pierwszym razem.
dziewiętnasty.
A drugim razem na tym placu takim, co masz strzałkę, taką ładną, nie wyrobiłem zakrętu i po prostu mi wyniosło, nie?
Aha.
Dobra, byle przejechać, trzynasty wystarczy. Już szesnasty, o, szybko!
No ja dwudziesty trzeci.
No to musi być jakiś sposób. Też nie, no czekaj w sumie. Może niekoniecznie.
I trzydziesty pierwszy już. No ja pierdzielę.
No tym zeskoku tracę, to już wiem. Dobra. <laughs>
Ja ci mówię, klikałem mocniej klawisze, to zawsze pomaga.
Mówisz?
Tak.
Znaczy się w mo-
To powiększa skrę- oś skrętu kół i...
Ja ci powiem tak, w przypadku mojej klawiatury czasem faktycznie pomaga przyciśnięcie mocniejsze klawisza, bo ona już trochę okruszków zjadła i czasem ma tak, że faktycznie nie zatrybie, jak jej nie przybije przez klawisza. <laughs>
To rozebrać klawiaturę i wyczyścić.
Yy, rozbierz sobie klawiaturę mechaniczną, to nie takie hop-siup. To jest właśnie ten problem. No, znaczy się wiesz, bo ja zrobiłem błąd i teraz się go staram unikać, bo zauważyłem, kiedy mi przestała mocno działać.
Zachciało się.
Sporo klawiszy.
Jak zacząłeś się nad y, klawiaturą.
Eee, to, że jadę na klawiaturą, to jest, to jest pikuś, tylko że ee, chciałem właśnie wytrzepać wszystko z klawiatury, zwracając ją do góry nogami.
Chciałeś wytrzepać wszystko z klawiatury?
I wtedy ten cały kurz, yy, te okruszki lecą do lecą do keycapów, tak.
Okej. I to wszystko wleciało pod keycapy.
A potem ty ją kładziesz normalnie i to wpada w klawisze, nie? W membranówkach to działało, w mechanicznych nie. No.
No to gratulacje.
Dlatego teraz jak już to daję ją po prostu do pionu, nie obracają do góry nogami, tylko do pionu takiego niepełnego. E, parę razy stuknę o biurko, wytrzypuje się y, trzy szufelki okruszków. <laughs>
To w sumie można powiedzieć, że jesteś nowoczesnym Jezusem.
Tak.
No.
trzydziesty trzeci. Ile i...
Zjadł bułkę, wytrzepał klawiaturę i ma drugą.
No. Także ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. E, oczywiście ja rzadko o tym mówię, ale suby, lajki, komentarze. E, pamiętajcie, zajrzyjcie do Discorda Neressi i, i tak po purposzowemu powiem, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o to objechać Brolca.
Zajrzyjcie na Discorda Neressi.
Także na razie, pa.